Ach, to jest ten znajdź skarb pod gołębnikiem, o panie. Podnieś łopatę. Jej. Czyli co, czyli jest git? Dobrze zrobiłem? Gdzie on został w ogóle pochowany? Tu coś jest.
Na levý ruce nic. A pravá... Sakra, tady taky nic. Kde to kurva je? Z toho smradu se mi chce blít. Tohle si odskáče.
Mogę to zakopać, żeby... Czyli co ja mam teraz robić? Ocie panie, ale rzeczy odkryłem tutaj. Wróć do Peszka. Mhm. Dobra, wiesz co, ja przejdę drogą. Bo tu chyba jest jakaś. Tak, przejdę drogą i zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego będzie. Niski poziom właściwości. Potrzebujesz użyć przedmiotu, który wymaga lepszych umiejętności od ciebie niż te, które posiadasz, dlatego skuteczność jest znacznie obniżona. Okej, dobra, damy radę. Czekaj, bo wróciłem na tę samą drogę. Dobra. <laughs> Głupio wyszło. Gdzie jest mój koń? Czyżby mnie porzucił? No dobra, przejdziemy sobie tędy. Może jakaś skrzynka się znajdzie, albo coś. Jest tu coś takiego w ogóle?